Przedmiotem unboxingu będzie czekolada karmelowa z firmy Milka. W tutaj mamy markę, jak mówiłem, jest to Milka oczywiście. Oczywiście tutaj macie napisane, że w 100% zrobione z alpejskiego mleka. Aczkolwiek tutaj macie kalorie. Tu macie takie rzeczy jak skład produktu, wartość odżywczą. I napisane, że po zjedzeniu powinniśmy ten papier wyrzucić i że produkt się przetwarza. Kod kreskowy, datę końca świata i infolinię do producenta. I to w sumie tyle. Wystarczy, żeby przejść do odpakowania produktu. A robi to się tak, żeby się to przeciąga i produkt jest wypakowany. Jak widać, jak się prezentuje czekolada po wypakowaniu. Aczkolwiek teraz możemy ją sobie przetestować. Powiem tak, jest naprawdę ona bardzo smaczna. I ma on taki smak czekolady, jak i słonego karmelu. Więc jak tutaj macie cenę. Jest to jedyne 3,99. Aczkolwiek tutaj macie plusy, a do plusów można zaliczyć słodki, karmelowo-czekoladowy smak. Aczkolwiek tutaj macie minusy, że jak ją zostawicie na słońcu, to się roztopi i w innych miejscach możliwe, że też. Więc tak, teraz możemy przejść do podsumowania produktu. Podsumowując, produkt zasługuje na dużą, ale zasłużoną ocenę 10 na 10. I na dzisiaj to koniec i pa pa!